Dostałem od życia wielką szansę i myślę, że dobrze ją wykorzystałem.
Odkąd dostałem pierwszą piłkę od ojca, wiedziałem, co będę robił w życiu.
Przez wiele lat byłem w podróży, ale nie żałuję tego. To był wspaniały czas. A kiedy trzeba było skończyć karierę, zacząłem się zastanawiać, gdzie osiądę na stałe.
Pomyślałem, że tu mam rodzinę. Tu najlepszych przyjaciół. Chcę, aby tu bezpiecznie dorastały moje dzieci. Tu chcę postawić mój dom. Nazywam się Tomasz Frankowski i gram z najlepszymi.
Hanbud. Dachy, ogrodzenia, billboardy. Poleca Tomasz Frankowski. www.hanbud-dachy.pl.